Cześć! Witam Was serdecznie w drugim odcinku. Bardzo dziękujemy za oglądanie pierwszego, za kontakt z nami, za feedback i za pytania. Dziś będziemy kontynuować o tym, co się stało, jak się już poznaliśmy.
I co Ania miała w głowie?
Dużo. Czy Ty pamiętasz dzień? Bo ja na przykład nie pamiętam, bo ja nie uczestniczyłam aktywnie w tym wydarzeniu. Czy Ty pamiętasz dzień, w którym zobaczyłeś mnie pierwszy raz?
Pamiętam.
Mhm.
Tak. Zobaczyłem cię w pracy. Tak.
O, zobaczyłeś mnie w pracy. To co robisz w pracy?
Ja zawodowo zajmuję się wytwarzaniem oprogramowania.
<laughs>
Jestem prostym programistą.
Prostym programistą.
Tak, prostym programistą.
W jakim języku piszesz?
W C++.
C++.
Ale to może się zmienić, więc tutaj jest takie.
Tak.
Lubię zmiany. No a czym ty zajmujesz się, Ania? Skoro widziałaś mnie w tej samej pracy?
Ja w pracy zawodowo zajmuję się liderowaniem zespołów deweloperskich. Jestem Scrum Masterem. Czyli mamy takich kacperków, grupę takich kacperków programistów, którzy to tworzą razem produkt i ja pomagam im ten produkt tworzyć efektywnie, skutecznie i szybko i wartościowo. No i wdrażam im framework zwany Scrumem, stąd nazywam się Scrum Masterem. Dlatego mieliśmy tę szaloną przyjemność pracować w jednej firmie. Szczęściu w nieszczęściu nie pracowaliśmy w tym samym zespole.
W zespole.
Że ja nigdy nie byłam Kacpra liderem.
Ale bardzo blisko, bo siedzieliśmy od siebie. Jeden to się nazywa kubik, ale to było 3 metry.
<laughs> Tak. Kubik dzieliła nas takiej wysokości ścianka.
3 metry.
Tak. Tak, 3 metry.
Ale tak, kiedy cię...
I wracamy tak. Czyli pracowaliśmy razem i piękny, to była wiosna?
To była wiosna,
Piękna wiosna 2018 rok.
przenieśliśmy się do innego budynku, nowego budynku,
Tak, ja zostałam przeniesiona. Tak, ty zostałeś przeniesiony pierwszy.
a potem ty się przeniosłaś.
Ale widziałeś mnie zanim się przeniosłam, czy po? Pierwszy raz.
Ty pracowałaś na część etatu, więc to ty już zdążysz.
No. Ale czy ja już byłam, czy to był pierwszy raz, jak mnie zobaczyłeś?
Tak, pierwszy raz wiedziałem, że jesteś w biurze, ale nie widziałem cię fizycznie, bo widziałem, kojarzyłem chłopaków, z którymi siedziałaś i widziałem, że wtedy cię widziałem to była wiosna, na ławce
Ja byłam na ławce, czy ty byłeś na ławce?
No siedziałaś na ławce właśnie z dwoma kubami.
Mhm. Z Kubami siedziałam na ławce.
Tak. I no wyglądałaś nieziemsko.
No.
Już od razu
Pamiętasz, co byłam ubrana? Bo ja nie pamiętam w ogóle.
na ciemno, na ciemno, na czarno coś.
O, popatrz. I perfekcyjnie dobrałam się.
Miałaś krótkie włosy potąd i blond. Większość była blond wtedy.
Nie miałam nigdy tak krótkich włosów, ale miałam ombre faktycznie. Blond. Tak, prawda.
Tak, to jest to, co chciałem powiedzieć. <laughs> No. Ale tak.
No.
No, od razu wiedziałem, że wow. Nie? Jak cię zobaczyłem, to pierwsza myśl, wow, wygląd.
A ja cię nie zobaczyłam, bo w ogóle nie zauważyłam. Nie wiedziałam, że mnie... Nie wiedziałam o tym. I powiedz, Kacperku, jak długo nie wiedziałam o tym? <clears throat>
Długo nie wiedziałaś, bo wtedy jeszcze byłem w innym związku, więc musiałem go opuścić, dlatego się cię nie odzywałem w ogóle.
No. No.
Do Ani jak mijałem na korytarzu, to w ogóle do ciebie nic nie mówiłem.
Tak.
Chyba się nawet nie uśmiechałem.
Przechadzałeś tylko tak nonszalancko po korytarzu.
Ale tak naprawdę się wstydziłem ciebie.
Wstydziłeś się mnie.
<laughs> Dokładnie.
Ale nie było widać.
Nie było widać? To <laughs> dobrze.
No i co?
Ale nasza interakcja wyglądała tak, że jak już opuściłem związek, to poszliśmy najpierw na jedno...
Nie, nie, stop, stop. Najpierw to przez... Od kiedy ja weszłam? Od czerwca do grudnia pracowaliśmy w odległości 3 metry od siebie. I co wtedy się działo? Jak pielęgnowałeś tą jednostronną relację ze mną?
A, o to pytasz. No, po prostu obserwowałem cię bacznie.
<laughs> Bacznie.
Bacznie obserwowałem cię, jak się zachowywałeś, co robiłaś, jak liderowałeś zespół.
Mhm. Tak i co sobie myślałeś o mnie? Jako ja, kobieta, otoczona samymi mężczyznami w tym zespole.
Prawie.
W tym zespole była jedna dziewczyna tylko, a reszta mężczyźni. No i co sobie o mnie myślałeś?
Że jesteś taka konkretna?
<laughs> Taka baba.
Taka waleczna.
Marina.
Tak, że cię nie przegada, <laughs> byle kto. No, bardzo mi się to podobało. A co ty o mnie myślałaś wtedy?
Ja sobie myślałam o tobie, że jesteś cichym, takim wycofanym, nonszalanckim mężczyzną, który nie mówi za dużo i jest taki, wiesz, wyrachowany bardzo. Bo z mojej perspektywy wyglądało to tak, że był sobie jakiś taki fajny, przystojny Kacper na piętrze, ale ze względu na to, że byliśmy w jednej firmie, to było absolutna blokada na jakiekolwiek relacje, bo w pracy nie wolno z nikim, nigdzie. No ale jakby nie było mi to obce, że jesteś przystojny. <laughs> W sensie nie, no nie Jakby podobałeś mi się fizycznie, ale nie dawałam sobie dopuszczać tego, żeby ktokolwiek w ogóle z pracy mi się podobał, w sensie takim emocjonalnym, żebym się angażowała uczuciowo z nikim w pracy. No i ty tak sobie przechadzałeś się po tych korytarzach, nie odzywałeś się do mnie nigdy.
Nigdy, wiem.
Mówiłeś mi ewentualnie jakieś takie cześć. I bujałeś się tak po korytarzu swymi szerokimi barami. A wiadomo, że no, pośród innych programistów się wyróżniałeś muskulaturą.
<laughs> Nie trudno, konkurencji nie miałem.
<laughs> No nieprawda, no tam Kuby tam też, no.
A no tak, w sumie.
W każdym razie, jak ja na przykład, jak rozmawiałeś na przykład z innymi ludźmi, ja podchodziłam do grupy, to ty zawsze odchodziłeś. Więc no raczej myślałam, że mnie nie lubisz, albo że ci przeszkadzam, albo że po prostu taki jesteś, wycofany. A z drugiej jednak strony słyszałam przecież, bo siedzieliśmy tuż obok siebie, że jak tam się ci ktoś zajdzie za skórę, to nie przebierasz w słowach.
No nie.
Oj nie. No więc jakby moje myślenie o tobie było takie, że ty jesteś właśnie taki, że jesteś cichy, ale jak ci ktoś wkurzy, to się irytujesz, ale ogólnie ty jesteś taki raczej chłodny, bardzo taki wyrachowany.
Ja odchodziłem od wtedy, bo się ciebie wstydziłem, mi się podobałaś. Wiedziałem, że nie chcę tworzyć relacji w pracy, więc musiałem się wycofać.
No właśnie, więc jak dla mnie w ogóle myślenie o relacji jakiejkolwiek z tobą było tak absolutnie dalekie od realiów, że w ogóle ja zupełnie, mówiąc szczerze, w ogóle cię nie brałam pod uwagę.
No tak.
Nijak. I nie miałam powodu, żeby cię brać pod uwagę. Ale powiedz mi, jedna rzecz mnie ciekawi. Ja, jako młoda osoba, młoda kobieta, nieustannie słyszałam, że muszę się zmienić, bo kobieta to musi dawać sobie pomagać. Bo kobieta to jak chce mieć mężczyznę i męża, w ogóle partnera, to ona musi mężczyźnie stać się sobą opiekować. Że musisz być cichsza, że musisz się zmienić, że jak ty będziesz taka hej do przodu, taka rezolutna, taka właśnie władcza, to żaden facet ci nie będzie chciał, bo faceci muszą się chcieć opiekować kobietą, a jak ty nie wymagasz opieki, w sensie w takim, wiecie, w takim bardzo, wiesz, przyziemny sposób myślenia, opiekować, czyli nie wiem, pomagać w zakupach albo nie wiem, wozić albo coś takiego, no to, że jeżeli tego nie potrzebuję, to żaden facet nie będzie chciał ze mną wejść w związek.
Mhm.
To powiedz mi, jak to się stało, że poznałeś mnie jako w ogóle kobiety, w branży, w której kobiety są mniejszością, I to jeszcze na stanowisku liderskim, w roli takiej liderskiej. No i to jak to się stało, że nie odstraszyła cię to, że ja nie potrzebuję opieki?
Wydaje mi się, że to chodziło, że to wynika z pewności siebie.
Mhm.
Że niektórzy mężczyźni potrzebują budować swoją pewność siebie na podstawie zajmowania się kobietą w taki bardzo przyziemny sposób.
Mhm.
A przecież jak moja żona jest taka wspaniała, potrafi dużo robić sama rzeczy, samodzielna, jest moją żoną, to świadczy tylko dobrze o mnie, nie?
Mhm. A dlaczego to dobrze świadczy o tobie?
No bo druga osoba, jej zachowanie i to jak jest i że sobie radzi, to dobrze świadczy o współmałżonku.
<laughs> Okej, rozumiem, co chciałeś powiedzieć, że po prostu to, z kim jesteśmy, o nas.
Tak, świadczy świadczy o nas. No.
Okej.
Ja nie potrzebuję budować swojego tak jakby ego na podstawie tego, że muszę cię utrzymywać, nie?
To co... No. Mhm.
Nie mam takiej potrzeby.
Rozumiem. Okej, czyli jest to mit.
No tak.
Jest to mit, że kobieta, która sobie radzi w życiu, jest przedsiębiorcza albo właśnie ma liderską osobowość, musi grać kogoś, kim nie jest po to, żeby...
Na pewno uważam, że ciężej będzie znaleźć partnera, bo skądś ten mit powstał, nie bez powodu, ale to nie znaczy, że nie ma takich facetów, którym się podoba i którzy chcą naprawdę się też rozwijać, nie?
Mhm.
No bo jak jest taka osoba konkurencyjna albo taka coś wie więcej, to może też się rozwijać w tym kierunku bardziej.
No. Mhm.
Uczyć się od drugiej osoby.
Tak. No i właśnie miałam zawsze ogromny opór i taką niezgodę wewnętrzną, kiedy mi ktoś mówił, że muszę się zmienić, bo wiedziałam, że to moje zachowanie wynika w dużej mierze z mojej osobowości. To nie znaczy, że nie muszę zmienić swojego podejścia na przykład do okazywania słabości i do uzewnętrzniania mojej wrażliwości. To jak najbardziej tak. Żeby móc wejść w związek, to ja musiałam to zmienić, ale nie znaczy, że muszę zmienić swoją osobowość albo udawać kogoś, kim nie jestem. Jakąś taką frywolną, biedną, zagubioną istotę.
No nie, bo przecież sobie radziłaś całkowicie dobrze.
No.
To nie jest tak, że sobie nie radzisz.
Czyli to było dla ciebie, to cię przyciąg atrakcyjne.
Atrakcyjne. Bardzo, bardzo atrakcyjne.
Mm. No i co jeszcze atrakcyjne dla ciebie było?
No, podstawa wygląd.
<laughs>
Bardzo mi się podobała, jeśli chodzi o wygląd.
Tak? I co robiłeś?
Dalej mi się podobasz.
Nadal cię... O, super.
Nawet lepiej.
No, dobrze. No i co? No i przyznaj się po prostu, powiedz to otwarcie, co w pracy robiłeś codziennie o godzinie 10 rano?
<laughs> No
No.
To może...
W przestrzeni biurowej było takie miejsce wspólne i tam o 10 zawsze prowadziłaś sobie spotkania codzienne.
No, no. Codzienne, tak.
I jakoś się tak działo, że zawsze podchodziłem wtedy do mojego kolegi z teamu i coś z nim zagadywałem, żeby móc patrzeć sobie na ciebie.
A dlaczego musiałeś na mnie patrzeć?
Nie musiałem, chciałem.
No tak, ale... No.
Czemu na ciebie patrzyłem?
No.
Bo siedziałaś na krześle barowym.
W barowym krześle, tak. Były wysokie barowe krzesła, na których siedziałam. No właśnie, tak, to jest... Mężczyźni są po prostu niestety wzrokowcy. No ale no, dobrze, dobrze. Na szczęście to nie była pierwsza rzecz, zaleta, o której powiedziałeś, więc jesteś uratowany.
Tak. Ale kolejną zaletą było to, że następnie poszliśmy na szkolenie Scruma. Do Scruma.
Tak.
Ja oczywiście, byłem bardzo wrogiem tego Scruma, bo mi się nie podobało, jak to działało, ale uznałem, że trzeba poznać swojego wroga.
Mhm. Poznać wroga, tak.
Że albo czegoś nie rozumiem, albo ludzie nie potrafią tego używać, albo coś jest nie tak. No i poszedłem na to szkolenie.
Mhm. Mhm.
Na tym szkoleniu byłaś też ty.
Tak. I byłeś też ty.
Więc też
Wiesz, jak ja mam wspomnienie o tym szkoleniu? Że ty wychodziłeś w trakcie szkolenia, bo musiałeś coś naprawiać i brałeś swoją torbę treningową i wychodziłeś w trakcie.
na trening.
I ja sobie myślałam, co za po prostu niepoważna sytuacja, że człowiek nie może iść na szkolenie spokojnie, tylko musi w trakcie szkolenia wychodzić, żeby jakiś tam pożar gasić w pracy.
Zgadzam się.
To jest jedyne moje wspomnienie o tobie.
To było niepoważne, ale dużo wyciągnąłem z tego szkolenia. Skończyłem ten kurs.
Mhm.
Pamiętam, że zadawałaś zawsze jakieś konkretne, fajne pytania i tak wow, nie, jaka mądra.
<laughs> To jest trochę, z jednej strony to jest komplement, a z drugiej strony to jest takie trochę, wiesz, Kacper, smutne, że jak kobieta zadaje mądre pytania na szkoleniu technicznym, służbowym, to faceci mówią wow, <laughs> ale mądra.
Ale to nie, to chodziło tylko
<laughs> Wow, nie spodziewałem się.
mi tylko o ciebie, wiesz? Bo mi się podobałaś i że tego dochodziłem do wniosku, że jesteś jeszcze super inteligentna.
No.
Bo naprawdę mega konkretne pytania, na które ja bym nie wpadł w takiej zasadzie.
Mm. No.
To jak ktoś by inny, jak facet zadał takie same pytanie, to też byłbym pod wrażeniem, ale mniejszym.
<laughs> Okej. No dobra.
I pamiętam, jak przyszedł po tym szkoleniu, mieliśmy 2 tygodnie na zdanie tego testu, bo to szkolenie kończyło się testem, żeby mieć certyfikat oficjalny.
Mhm. Tak. Tak.
I pamiętam, że część osób podchodziła do tego szkolenia, do tego certyfikatu, tak, że zbierali jakieś pytania z internetu, gotowe pytania i albo zbierała się grupka ludzi i im pomagali.
Wiem, no gotowe pytanie. Mhm. Mhm.
I pamiętam, że nas koleżanka poprosiła o pomoc i byłaś tam ty.
Mhm.
I ta koleżanka rozpoczęła ten test. Zaczęliśmy powoli, powoli, jeden po jeden, po kolei robić te zadania.
No.
I ty wpadłaś, ja też ten sam pomysł, że łatwiej nam będzie i szybciej zastanowić się <laughs> nad tymi pytaniami i je rozwiązać, niż wyszukiwać to w internecie, bo nie wszystko jest w internecie. No i pamiętam, że my sami rozwiązywaliśmy ten test, rozmawiając, a koleżanka nam nie wierzyła, że ta odpowiedź jest poprawna i sprawdzała cały czas w internecie i marnowała na ten czas na to, nie? Bo wszystkie nasze odpowiedzi były poprawne, nie?
No i co się wydarzyło po tym teście?
Po tym teście była taka sytuacja, że ty siedziałaś na ziemi,
Mhm. No ja wiem to, ale co ty zawsze opowiadałeś o tym? Co ty sobie myślałeś wtedy?
że mnie podrywasz, bo ty siedziałaś na ziemi, ty wstałaś i położyłaś rękę na mojej nodze
Że ja cię podrywam. Tak.
i wstałaś, oparłaś się i wstałaś.
Oparłam się o twoje kolano, żeby się podnieść po godzinie klęczenia na ziemi. Oparłam się o twoje kolano, żeby się podnieść i co się stało? I Kacper, i co zrobiłeś? Wtedy zamknąłeś laptopa i uciekłeś.
Uciekłem. Tak jest.
Bo cię dziewczyna podrywa, bo się dotknęła cię w kolano.
Tak. Tak było.
Tak było. I potem się zawsze ze mną kłóciłeś, nie? Że podrywałaś mnie, a ja po prostu najzwyczajniej w świecie oparłam się, bo miałam zmęczone kolana.
Tu mamy dwie wersje, jeśli o to chodzi. Dwie odmienne wersje.
Prawda jest jedna. Wersja może być 1000, a prawda jest jedna.
Nie zgadzam się.
Ja się oparłam, a ty sobie uroiłeś. To jest prawda.
<laughs> Nie. Wiem, że nie.
Prąd przeszedł po nodze.
Dokładnie. No i musiałem uciekać wtedy.
Musiałeś uciekać. No i co? I uciekłeś? A ja nadal nie wiedziałam w ogóle, o co ci chodzi. W sensie cały czas tworzyłeś ze mną jednostronną relację.
Tak, ale chwilę...
Opartą na urojeniach.
Dokładnie.
<laughs>
Ja już byłem zakochany, tak no. Ale chwilę później po męsku napisałem na czacie do ciebie <laughs> firmowym.
I co zrobiłeś po męsku? <laughs> Na służbowym czacie napisałeś do mnie.
Na służbowym.
Tak.
A pamiętasz, co tam było wtedy, jak napisałem do ciebie?
Co napisałeś do mnie dokładnie?
Nie, pamiętasz, jak się zachowałaś?
Tak. Nachyliłam się do Kuby, mojego kolegi z biurka, że tak Kuba, Kuba, patrz, patrz, patrz. I on mówi, co? Ja mówię, patrz, kto do mnie napisał, patrz. A on mówi, kto? A ja, siedziałeś tam? Nie wiem, zrobiłam takie. <laughs> Ja się nie śmiał. Już jestem. No, ja byłam podekscytowana, że napisałeś do mnie.
No, czyli wtedy już coś...
Znaczy, no, bo ja jak wspomniałam, podobałeś mi się, natomiast była to dla mnie bardzo niekomfortowa sytuacja, no bo facet z pracy pisze do mnie, no i jakby już trochę kumałam, że chyba coś ode mnie chcesz.
No bo tak, to tak było.
I narzekałam do Kuby, że nie, niech on do mnie nie pisze, on coś tam, on coś tam, wymyślałam po prostu wszystko, bylebyś po prostu mi dał święty spokój. Bo romanse w pracy to zły pomysł.
Tak. I pamiętam, że Też tak uważałem, ale mi się bardzo podobałaś, więc przyszedłem trudno.
Trudno.
<laughs> Zmieniłem szybko zdanie i przeszedłem na komunikat Instagram i Facebook.
<laughs> Nie, nie, to nie było tak. Pisaliśmy przez tydzień na komunikatorze służbowym.
3 dni.
Tydzień.
Dobrze.
A w piątek napisałeś mi tak. Mam do ciebie pytanie, ale nie mogę tego napisać tutaj w pracy, więc napiszę na Instagramie.
Ale nie na...
Napisałeś mi na Instagramie, czy chciałabym z tobą pójść na randkę.
Tak.
Czy w sobotę na ramen.
Na ramen. Nie.
Tak, ale ty w ogóle wcześniej już próbowałeś mnie zaprosić na ramen, ale robiłeś to tak nonszalancko, że ja nawet nie zorientowałam się, że to było zaproszenie na randkę.
Że nie złapałeś, nie? Nie złapałeś. Więc...
I co mi wtedy powiedziałeś?
Że ma być dress code.
Tak, napisałeś mi, że oczekujesz dress code, tak? I ja myślę, no proszę, jaki zajebisty. Znaczy tylko potwierdzałeś tą myśl moją o tobie, że ty jesteś taki nonszalancki i taki w ogóle, bo jeszcze nie dość, że mnie zaprasza i nawet nie pyta mnie, gdzie chcę, tylko mówi mi od razu, że idziemy na ramen. To jeszcze mi mówi, jak mam się ubrać. I co, ja musiałam potem tego samego dnia iść, wracając z pracy, iść, kupić sobie nową sukienkę, no bo dress code. A ty mi potem powiedziałeś, że ci chodziło o dres, że mam przyjść w dresie.
Zwykły dress. Żeby było luźno.
No żeby było luźno, a ty się w co ubrałeś? W koszulę.
W koszulę i marynarkę. No właśnie, <laughs> chciałem mieć przewagę.
No właśnie. Także chciałeś mieć przewagę i ci się nie udało.
Ale specjalnie wybrałem też ramen. Powiedziałem, że na ramenie będzie duszno,
Głośno i niekomfortowo.
głośno, niekomfortowo jeśli chodzi o jedzenie, bo bardzo łatwo się ubrudzić.
Tak. Nie można wyglądać ładnie i nie da się ładnie wyglądać jedząc ramen.
To nie da się.
Trzeba siorbać.
I to było komiczne, jak obserwowałem ciebie, jak jesz. Tak delikatnie. Do momentu, kiedy się oblałaś tym ramenem, tą sukienkę, to już był taki, stało się tak, kurtyna opadła i byliśmy bardziej, mniej udawania było wtedy.
Tak.
Ja pamiętam, że ja nawet nie byłem pewien, czy ty w ogóle chcesz być ze mną na tej randce. Że gdzie taka świetna dziewczyna by na randkę ze mną poszła. Może sobie pomyliła, <laughs> nie wiem.
<laughs>
Ja nie miałem żadnych planów później.
Czemu? Tak, nie miałeś.
Nie, bo ja po prostu, ja nie wiedziałem, czy ty chcesz iść ze mną gdzieś dalej.
Ale za to miałeś...
Ja nawet nie wpadłem na to, że możesz chcieć iść ze mną po ramenie gdzieś.
Nie, no ja chciałam, chociaż byłam bardzo, bardzo, bardzo zestresowana i ja ogólnie jestem człowiekiem, nie mogę powiedzieć negującym, ale sceptycznym do wszystkiego. Więc byłam, no nie wiedziałam, czy w ogóle to jest dobra decyzja, czy sobie nie narobię problemów. No i co? No i starałam się. Pamiętam, że Asi wysłałam filmiki, czy mogę tak iść, czy ładnie wyglądam.
No i co? No i pojechałam, oczywiście byłam ile, parę minut spóźniona, nie?
Tak.
A ty czekałeś już na mnie w ten ziąb 26 stycznia.
Tak. Było tak zimno. Ja pamiętam, że wyszedłem dwa przystanki wcześniej z tramwaju, bo wiedziałem, że szybciej pójdę na nogach, niż idzie tramwaj. I było bardzo zimno.
Bardzo zimno było. Tak, i to jeszcze był taki ciekawy czas, bo jakby twoja historia jest odmienna od mojej historii. Ty toczyłeś jakąś tam relację ze mną, miałeś długą, pół roku byłeś ze mną w relacji, zanim mnie zaprosiłeś na randkę. Natomiast ja nie byłam z tobą tak długo w relacji. Ja przez ten cały czas zajmowałam się bardziej sobą, bo byłam cały czas w terapii. I w grudniu właśnie po tym, jak mieliśmy szkolenie, na którym jakby pierwszy raz mieliśmy jakąkolwiek interakcję ze sobą, ja już wiedziałam wtedy, że to już ja i z terapeutką doszliśmy do porozumienia, że to już jest koniec, że już terapia powinna już się zakończyć, że to już jest dobry czas na to, żeby podomykać wszystko i zakończyć.
Mhm.
I ja na randce z tobą byłam w sobotę, a we wtorek byłam na ostatnim spotkaniu terapeutycznym. Ostatnim. I dla mnie zawsze to był taki mega znak, bo ja wiem, że gdybym nie była w terapii, to ja od faceta, który jest tak we mnie zakochany, uciekłabym gdzie pieprz rośnie. I bo ja bym myślała, że przede wszystkim nie wierzyłabym w to, że to jest szczere.
Mhm.
Myślałabym, że to jest udawane. A po drugie bałabym się, bo skoro tak bardzo jesteś już emocjonalnie zaangażowany w tą relację, nawet jeśli ona jest jednostronna, to że właśnie za blisko podejdziesz, nie?
Mhm.
Więc ja byłam pewna, że to nie jest przypadek, że akurat dopiero, że mimo tego, że byliśmy tak blisko, codziennie, widzieliśmy się w pracy codziennie, to nie były czasy pracy zdalnej, widywaliśmy się codziennie, widziałeś mnie piękną i chorą, i z makijażem i bez, i krzyczącą, i smutną, i głupkowatą. Słuchałeś wszystkich moich głupich wypowiedzi, więc tak naprawdę trochę się już dobrze znaliśmy, a mimo wszystko potrzebowaliśmy tego czasu, musiało minąć to pół roku i dopiero wtedy, kiedy ja postanowiłam, że już wychodzę z terapii, dopiero wtedy zaprosiliśmy na randkę.
Pamiętam, jak zjedliśmy ramen, wyszliśmy z restauracji.
Mhm.
Ja cały czas nie wiedziałem, czy ty chcesz jeszcze, czy będzie druga randka.
Mhm.
Nie wiedziałem, co później. Ty pytałaś się mnie, czy mam jakieś plany. Nie miałem żadnych.
Mhm.
Wiem, że po prostu poszliśmy do jednego
Poszliśmy jeszcze potem, tak.
do pubu.
Mhm.
Tam siedzieliśmy w takiej pozycji.
Przez kilka godzin i rozmawialiśmy ze sobą.
Tak. I co było wyjątkowe?
Ja starałem się na ciebie nie gapić, bo wyglądałeś przecudnie.
Tak.
Ja mówię, muszę ją poznać, chcę ją poznać, nie gap się na nią, skup się na czymś innym.
No i na czym się skupiałeś?
Patrzyłem ci w oczy. <laughs>
Czy się gapiłeś?
Gapiłem się.
<laughs> Ale chciałeś nie. Ale doceniamy starania.
Tak. Nie wyszło.
No i chciałeś mnie poznać. I to było dla mnie największym zaskoczeniem, że byłam na randce, na której nie mogłam od ciebie wyczuć, jakie masz względem mnie oczekiwania. Nie byłam w stanie dopasować się do twoich oczekiwań i przedstawić ci wersję siebie, którą myślę, że chcesz poznać, bo naprawdę miałam takie głębokie poczucie, że ty naprawdę interesujesz się tym, kim jestem. I to mnie kupiło.
To była prawda. Jest.
Że naprawdę wiedziałam, że przyszedłeś w jednym celu i tym celem nie jest zaciągnąć mnie do łóżka, że to nie jest tak, że ty chcesz się ze mną pokazywać, wiesz, że to nie jest takie powierzchowne, tylko że ja ciebie interesuję jako człowiek. I to było przepiękne. No i kiedy wiedziałeś, że będą następne randki?
Pamiętam. Dopiero jak wyszliśmy stamtąd i jak złapałaś mnie pod rękę, to powiedziałem, wow, okej, jest szansa na drugą.
Bo co było wcześniej?
Wcześniej nie miałem pewności, że będzie kolejna randka.
No. A czemu nie miałeś pewności?
Nie byłaś jakoś taka jasno.
Bo chciałeś mnie pocałować, a ja ci nie pozwoliłam się pocałować na pierwszej randce.
Tak, nie pozwoliłaś.
No i wtedy myślałeś, że to nic z tego.
Że
Jak mnie nie całuje, to znaczy, że mnie nie chce.
nie pozwoliłaś. Ja pamiętam, że jak wyszliśmy, to chciałem cię odprowadzić do domu, ale było tak zimno, że musieliśmy się schować w żabce i zamówić Ubera, bo...
No. Tak. Tak. I taka była koniec naszej randki. No ale finalnie oboje byliśmy już pewni.
Tak.
Ja się walczyłam z tą pewnością, ale ta pewność była.
Tak było.
Była.
Ja pamiętam taki dialog z koleżanką z pracy, który mi rozjaśnił tą sytuację, że no nie chcemy się pokazywać, bo jesteśmy w pracy.
Mhm.
Ona właśnie powiedziała, że no ale bardzo dużo osób. Kiedy masz kogoś poznać, nie?
Jak nie w pracy.
Jak nie w pracy, skoro spędzasz tam tyle czasu.
No. Ale o tym, co dalej było, opowiemy następnym razem. Bardzo dziękujemy. Jak zawsze liczymy na feedback, liczymy na pytanka. Podzielcie się z nami, co myślicie. Chcielibyśmy też usłyszeć Wasze historie. Czy Wy macie jakieś śmieszne historie pierwszych randek albo jednostronnych <laughs> relacji, zadłużenia w kimś.
No.
Czekamy na to, co nam powiecie. A tymczasem lajkujcie, subskrybujcie, dzielcie się z tym z innymi i widzimy się następnym razem.
Do zobaczenia.